Dzień dobry Państwu na kolejnym spotkaniu z kursu P T V VISUM. Dzisiaj krótkie spotkanie uzupełniające odnośnie transportu zbiorowego, ponieważ uważam, że jeszcze jest co nieco do powiedzenia, w jaki sposób można dokończyć jej uszczegółowianie, rozbudowę tej sieci transportu zbiorowego. Ja w międzyczasie uzupełniałem tą sieć, tak aby ta gęstość tych linii, linii transportu zbiorowego pokrywała w miarę cały nasz obszar. Zakodowałem między innymi linię tramwajową numer dziesięć do Nowego Portu ze Śródmieścia oraz linię tramwajową numer trzy od strony Śródmieścia do, do Brzeźna. No właśnie nie omawialiśmy, w jaki sposób można kodować linie tramwajowe. Jeśli Państwo by wrócili do pierwszego naszego spotkania, kiedy przeglądaliśmy sieć transportową miasta Gdańska, która jest, przypominam, uszczegółowiona do jezdni, czyli tam odwzorowaliśmy dwa odcinki osobno, a nie jeden ogólny odwzorowujący ulicę, no to tam wiadomo, ta, ta sieć transportu tramwajowego jest bardziej szczegółowo odwzorowana, no i po prostu ta linia przebiega tam, gdzie rzeczywiście no, te tory tramwajowe występują. W przypadku, kiedy stosujemy podejście uproszczone, czyli kiedy jeden link odpowiada nam za całą ulicę, no to pytanie, czy taką linię tramwajową, taki tor tramwajowy, tory tramwajowe ulokować po lewej stronie, po prawej stronie tej jezdni. W przypadku, kiedy stosujemy właśnie tę metodę uproszczoną, tak jak u nas na zajęciach, jest to właściwie bez znaczenia. W związku z tym ja, odwzorowując tutaj tę sieć, po prostu starałem się rysować oczywiście linie, właściwie odcinki torowiska tramwajowego, tam gdzie faktycznie na podkładzie mapowym te, to torowisko występuje. No i widać tutaj, że oczywiście jakieś tam też uproszczenia zastosowałem, na przykład tutaj na węźle klinicznym zastosowałem jeden, jeden nod. No i dalej tak patrząc na, na to, w jaki sposób przebiega te, ten, to torowisko na podkładzie mapowym, po prostu tak prowadziłem tę, tę linię. Jeśli, jeśli zastanawiają się Państwo, czy opłaca się łączyć torowisko, te linki odpowiadające za torowisko tramwajowe z odcinkami samochodowymi, jak na przykład być może tutaj, to odpowiadam, że, że nie. To sprawia pewne problemy, kiedy byśmy chcieli później agregować jakieś węzły, tworzyć jakieś tak zwane main nody, czego, o czym sobie nie powiedzieliśmy, czyli jakieś większe węzły skrzyżowania składające się z kilku mniejszych węzłów, czyli, czyli nodów. Jest to także możliwe. Poza tym no, po prostu utrudnia, utrudnia pracę, a tak naprawdę pod względem funkcjonalnym nie przynosi nam żadnej e, praktycznie korzyści. Być może czasem jednak jest to uzasadnione, kiedy na przykład, tak jak tutaj mamy sytuację, że tor tramwajowy, tor tramwajowy znajdują się w jezdni. Można to odwzorować, można tego nie odwzorować, nie ma to dużego znaczenia. Ja tutaj dla przykładu to odwzorowałem i tu doprowadziłem tory tramwajowe na, na Alei Hallera do węzła tutaj, do tego skrzyżowania Klinicznej z Hallera i dalej zakładam, że tramwaj będzie jechał jakby po, jakby po odcinku drogowym, gdzie tutaj ręcznie dopuściłem po prostu ruch tramwajów, co tutaj widać. No ale to oczywiście wymaga sytuacji, abyśmy zakończyli ten, ten odcinek tramwajowy na jakimś węźle wspólnym z odcinkiem, z odcinkiem drogowym. I tutaj również z drugiej strony zakończyłem tutaj odcinek tramwajowy w tym punkcie. No i dalej już kontynuowałem jakby, jakby wydzielone torowisko od jezdni. Także to jest pierwsza rzecz, na którą być może Państwo zwrócili uwagę i mieli z tym, z tym problem. Kolejna rzecz, to o czym chyba nie powiedzieliśmy, to ciągi piesze, które umożliwiają nam przejścia pomiędzy przystankami. Tak jak na przykład tutaj znany Państwu pewnie obiekt przy Gdańsk, stacja Gdańsk Politechnika, właściwie przystanek Gdańsk Politechnika. No i tutaj występują ciągi piesze, które zresztą także tutaj widać na podkładzie mapowym oznaczonym tymi czerwonymi kropkami. Jest możliwość przejścia pomiędzy poszczególnymi przystankami. Oczywiście znowu tu stosujemy jakieś uproszczenie i nie odwzorowuję tego w sposób szczegółowy, co oczywiście można by było zrobić, no ale pamiętamy o tym, że również lokalizacje tych przystanków są bardzo umowne. W rzeczywistości przecież ten przystanek występuje w tym miejscu, a nie, a nie w tym miejscu. A ja zgodnie z, to, z tymi zasadami, które żeśmy sobie wcześniej omawiali, omawiali, po prostu uprościłem ich lokalizację. Jednocześnie agregując te dwa przystanki jakby do, do jednego. Tutaj w sumie można by się zastanawiać, czy to jest na pewno prawidłowe, ponieważ wpływa to częściowo na czas przejazdu, czas obsługi przystanku. Ale już nie wchodźmy teraz w te, w te szczegóły. Także pamiętajmy o tych ciągach pieszych. Te ciągi piesze są bardzo istotne, ponieważ bez nich e, przy zastosowaniu naszego podejścia, że stosujemy właściwie tylko te stop pointy, e, ludzie nie, nie mogliby się przesiadać na przykład pomiędzy S K M-ką a, a tramwajem w tym miejscu, e, co także na przykład może mieć miejsce tutaj, tutaj we Wrzeszczu. No i takie ciągi piesze by trzeba było faktycznie odwzorować w miejscach, gdzie faktycznie takie przesiadki często, często występują. Można analizować na przykład, czy tutaj ludzie przechodzą przez Galerię Bałtycką swoją drogą, od przystanku tego Gdańsk-Wrzeszcz do na przykład Klonowej. No tutaj akurat nie odwzorowałem tego odcinka tramwajowego. Także tyle w kwestii uzupełnienia. Proszę pamiętać o, zawsze o podłączeniach jeszcze transportu zbiorowego, czyli te czerwone konektorki. I jeśli tak, tak Państwo to zrobicie, wtedy myślę, że nasza sieć będzie działała prawidłowo. To tyle w kwestii uzupełnienia. Dziękuję na ten moment. Do zobaczenia.